Cześć, z tej strony Piotr sześć dwa trzy. Witam was w drugim odcinku Zagrajmy w Battlefield trzy. Dzisiaj przechodzimy misję numer dwa, Operacja Łamacz Mieczy. Jedziemy. <clears throat> Będę mało mówić, bo wy po prostu oglądajcie, jak ja gram. Gram, gram mam po polsku z dubbingiem, więc oglądajcie. Ładuje się. <clears throat> Dobra, zaczyna się. No, co jest?
Może być? Tia. Kim jesteście? Pracujecie dla C I A?
Dzień dobry, sierżancie Blackburn.
Kiedy mi wreszcie powiecie, co tu się dzieje?
osiemnaście godzin temu odebrałem telefon z Departamentu Bezpieczeństwa z informacją, że mają w areszcie żołnierza, z którym powinienem pomówić. Chodzi o atak terrorystyczny na Nowy Jork. Żołnierz utrzymuje, że wie, jak mu zapobiec. Najlepsze jest to, że według niego do zamachu ma dojść już dzisiaj. I oto jesteśmy. Powinieneś się przespać po przylocie. Wyglądasz jak gówno. Kto to jest?
To. To Salomon.
A ty nadal wierzysz, że planuje zaatakować w Nowym Jorku?
A wy nie?
Dlaczego?
Bo tak powiedział.
Czytałem akta. Próbuję ratować swój tyłek. Nie wie, co nas interesuje.
Chwila, wysłuchajcie mnie. Później mnie pogrzebiecie.
Nie musimy cię grzebać. Już jesteś martwy. Nie wie, co nas interesuje.
Spokojnie, poczekaj. Chcę pójść tym tropem. Pomożesz nam złożyć do kupy scenariusz ataku, sierżancie. Jeśli będziesz współpracować, może wydobędziesz się z szamba, w którym tkwisz po same uszy. Jedyne, co musicie, sierżancie Blackburn, to wypełnić białe plamy. Jasne? Kiedy po raz pierwszy usłyszałeś o Salomonie i P L R?
Dziewięć miesięcy temu. Podczas operacji Łamacz Mieczy w irackim Kurdystanie.
Dobra. Słucham.
Dobra, skończył się filmik, teraz kolejny będzie. Znaczy już się rozpocznie misja, patrzcie, słuchajcie, czytajcie jak chcecie, możecie.
Go tell that long-tongued liar, go and tell that midnight rider, tell the rambler, the gambler, the backbiter, tell him that God's gonna cut him down.
Szajbus jeden trzy, tu dowódca Szajbusów. Dwa kilometry do rubieży wyjściowej. Odbiór.
Przyjąłem.
Ej, wy też już kurwa nie wiecie, co my tu robimy?
Przestań zgrywać hipisa, Montes!
Tak tylko mówię, jeśli chodzi o P L R, powinniśmy teraz być w Iranie, a nie w Iraku.
Oni przechodzą przez granicę, stary. P L R to kozacy, łapiesz? Większych od nich ze świecą szukać.
Szajbus jeden trzy, tu dowódca Szajbusów. Sytuacja jest zmienna. Jak najszybciej udajcie się do punktu zbornego.
Tu jeden trzy, przyjąłem.
Kurwa, czemu się zatrzymujemy? Nasz cel znajduje się dwadzieścia kilometrów stąd.
Nie wiem, Montes. No, panowie, wszyscy wysiadać. Dobra, idziemy. Jazda!
Chyba spóźniliśmy się na imprezkę. Gdzie porucznik?
Tutaj, w prawo.
Dzięki! Zastanawiasz się czasem, czemu w tej części świata wszystko się tak ciągle pierdzieli?
Panowie, witam. Jak wiecie, przebiły się tu do nas jednostki P L R z Iranu. Robi się nieciekawie. Przypominam, że obywatele tego kraju nie są naszymi wrogami. Są nimi żołnierze P L R. O dziewiątej trzydzieści straciliśmy kontakt z oddziałem Żmija. Mieli zbadać sprawę rzekomego ładunku wybuchowego w pobliżu bazaru Spinca. To ta gorsza część miasta. Nie wykluczamy udziału P L R. Macie udzielić wsparcia zaginionym żołnierzom, a jeśli będzie trzeba, wezwać śmigłowce ewakuacyjne. Jesteście oddziałem szybkiego reagowania. Liczę na was. Znajdźcie tych żołnierzy.
Bierzemy się za to. Chodźmy!
Dobra, idziemy.
Panowie, jesteśmy w niedoczasie. Poszukajmy tego patrolu.
Mamy jakieś dane na temat sił wroga w tej dzielnicy?
Jeszcze nie mogę sprintować.
Spodziewajcie się najgorszego. Naprzód!
Dobra, mogę sprintować. Co my tu mamy? O, dobra. <clears throat> Idziemy.
Identyfikować cele.
Co to jest? Szkoła?
Kurwa, ciągle zapominam, że tam skąd pochodzisz, szkoły nikt na oczy nie widział.
Trzymać się razem. Rozglądać się.
A nie da się rozwalić.
Wstrząs! Jesteśmy jakieś dziewięćdziesiąt kilometrów od linii uskoku. Szeroka ta ulica.
Chwila, coś się zbliża. Cofnął się chwilę.
Dobra.
Zniknął. Dwójkami. Black, ty i Matkowicz weźmiecie drzwi po prawej. Idę. Bierz dupę w troki, Black, już!
Ani jednego cywila. Nie podoba mi się to.
Ostrzał! Snajper! Rzucam granaty!
No, jak widzicie, snajper tutaj naszego jednego postrzegł.
Nie od kurwa jest! Dawaj tu do środka, no już, już, dalej, dawaj! Rusza się! Stąd, mamy snajpera! Wróć po lewej! Głowy nisko! Kurwa się, kurwa się! Uwaga, granat! Pali!
O nie.
Ostrzał, godzina dwunasta!
Rzucę granata.
Nadchodzą! Atakuję! Wziąć tego fagasa!
Ojej.
Przemieszcza... Przemieszczają się! Jazda, jazda, za mną!
Nic ci nie jest?
Dobrze!
Okej.
Jest. R P G na moje dwunastej! Pierwsze piętro! Nie zbliżać się do samochodu! Idą swoi, idą swoi! Wszyscy napierdalać ten budynek! Lek do mnie!
Cele po drugiej stronie parkingu.
Monir! Odskrzydlaj! Zostaw!
Dobra, mamy z głowy snajperów. Tam idą.
Przełażą przez mur, prawa strona.
Kontakt z lewej!
Ja robię chwilowe cięcie. Okej, już jestem z powrotem.
Strzelam!
Jezus. Ej. No nie, ej. No nie, no pierwszy raz padłem. O matko. Ale siara.
Czekajcie, chwila. Zbić, okej, dobra.
Pierwsze piętro! Nie zbliżać się do samochodów!
Ja go załatwię.
Wszyscy dopierdalać ten budynek! Lek do mnie! Zostaw!
Przełażą przez mur, prawa strona!
Kontakt z lewej! Kurwa!
Wejdzie ci pod celownik jeszcze. Dobra, to chuj. Teraz się nie... Czy położymy się tutaj. Dobra, leży.
Jeszcze trochę! Wciąż mamy snajper!
Atakuję!
Przerwać ogień! Przerwać ogień i do środka, już!
Dobra. Idziemy, idziemy. Okej. Amunicję weźmy sobie.
Zajmę się nim. Hej, kolego, czujesz to? O?
Przy zapisie mam takie zmułki, kurczę, nie wiem.
Dobra, naprzód, uwaga na flanki!
Mam nadzieję, że Chaffin się wyliże.
Da radę. To kawał twardego sukinsyna.
Kolejny wstrząs.
Nie zatrzymywać się.
O, schody. Dobra, idziemy, idziemy.
Rozglądać się, panowie! Musimy poruszać się od osłony do osłony. Nie zatrzymywać się przy oknach. Walić to!
Dobra, idziemy.
To nie byli miejscowi. Nie mówili po arabsku. Wygląda na to, że Al-Bashir zaczął eksportować irańskich bojowników.
Ja też nie łapię. Chodźmy na ten dach.
Szajbus jeden trzy, tu Szajbus. Snajper nadal groźny. Bądźcie ostrożni.
Czysto.
Czysto.
Jedziemy. O, w dupę, kontakt!
Ktoś coś widzi?
Ja go nie widzę.
Kuźwa, to pieprzona pięćdziesiątka!
Nie wychylać się!
Chyba z hotelu.
Idziemy od osłony do osłony. Wywabimy go. Gotowi? Naprzód.
Idę.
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 Dobra, teraz.
Idę.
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 Dobra, wszyscy na glebę! Podczołgamy się do krawędzi i jak wychyli głowę, to ją kurwa odstrzelimy.
Zrozumiano.
Trzymać się ściany. Black, czekaj, aż będziemy na pozycji. Zachować odstępy, nie zatrzymywać się!
Mów do mnie, widzisz go?
Jest!
Idź, idź.
Tak, teraz!
A ja mam iść. Dobra, idziemy. On tam, tam gdzieś jest. Dobra, idziemy.
Jest nasz snajper. Dobra, dobra. Druga strona ulicy, pięćdziesiąt metrów w połowie wysokości. Nieźle się okopał.
Mam wyrzutnię P P A C.
Daj ją Blackowi! Kurwa, osłona się sypie!
No dawaj.
Najlepiej strzelasz.
Jak zobaczysz błysk broni, rozwal gościa.
Przyłóż się, brachu.
Będę cię osłaniać, a ty strzelaj! Uwaga na gazy wylotowe. Przygotować się. Trzy, dwa, jeden, ognia!
Proszę.
Niezłe trafienie!
W porządku?
W porządku. Poszukajmy tego patrolu.
Szajbus jeden trzy, tu sanitariusz. Połataliśmy waszego człowieka i możemy dostarczyć go do punktu ewakuacyjnego. Będziecie nas osłaniać?
O.
Jasna sprawa. Jaki kierunek? Odbiór.
Północna strona!
Szajbus jeden trzy na pozycji. Wygląda, że jest czysto.
Przyjąłem. Przemieszczamy się. Odbiór.
Wypatrujcie wroga, nasi są tam całkiem odsłonięci.
Nieprzyjaciel na poziomie ulicy!
Schowaliśmy się, załatwcie ich jeden trzy.
Kurczę.
Balkony, lewa strona!
Chyba, że...
Wróg na dachu, przed nami!
Dobra. O, e. Kurczę, słabo mi idzie dzisiaj. A, na normalu. Kurczę. Ale strzelają. Porządnie strzelają. Ale robimy małe cięcie. Już jestem.
Atakuje!
O, jak nie ogar.
Dobra, idziemy.
No, niosą naszego rannego człowieka.
Są następni. Uważajcie na ulicę i dachy.
O nie, idą drudzy, kolejni.
Szajbus jeden trzy chyba już czysto. Przemieszczamy się.
Załatwione, możecie ruszać. Kurwa, to chyba jakieś żarty!
Szajbus jeden trzy tu Łapiduch. Dotarliśmy. Wielkie dzięki. Zaopiekujemy się waszym kolegą. Bez odbioru.
No. Okej.
Idą do nas, są w budynku.
Zejdziemy wreszcie z tego zastranego dachu?
Nie możemy wrócić po własnych śladach.
Się robię na chwilę cięcie jeszcze jedno.
Trzeba znaleźć jakąś drogę na dół.
Okej. Trzeba ma więcej F P S-ów.
Nic z tego, za daleko.
Możemy użyć tego jako mostu.
Do roboty!
Pieprzony harcerzyk.
Dobra, idziemy, idziemy. Nie będę ich wyprzedzać, tak jak przedtem.
Jazda, jazda, jazda!
Coś to zrobił.
Szajbus jeden trzy do Szajbus. Jaki jest wasz status, odbiór?
Przejściowe problemy. Przemieszczamy się do punktu docelowego. Odbiór. Przebijamy się. Miejmy nadzieję, że są cali i zdrowi.
A co będzie, jak wygra P L R? Kraj rządzony przez terrorystów to marne rozwiązanie.
Brachu, Amerykę założyli terroryści dla terrorystów. Jak ci się zdaje, czym była amerykańska wojna o niepodległość? Historię piszą zwycięzcy.
Jak ty w ogóle trafiłeś do piechoty morskiej?
Sam sobie często zadaję to pytanie.
Idziemy, idziemy. Tam będą kolesie.
Kontakt!
Wykładamy.
O, kontakt!
Jeszcze granata. Tu się zawsze podczołgałem tam i sobie tutaj kampiłem zawsze. Idziemy. Idziemy.
Atakuję!
Okej, idziemy.
To nasz patrol?
Dwóch.
Skupcie się!
Kurwa, mamy tu rannych i zabitych.
Chwila! Dowódca Sajbosów to jeden trzy! Musimy ewakuować rannych! Odbiór!
Przyjąłem jeden trzy. Uważajcie na siebie, bez odbioru.
Cholera, coś tu jest nie tak! Coś znalazłem! O, nie jest dobrze! Ładunki wybuchowe!
Drugi!
Drugi zrozumiano. Kurwa mać, przyciągamy za dużo uwagi.
No co jest? Przetnij ten kabel!
Muszę wiedzieć, do czego jest podłączony!
Blackburn idź za przewodem, jazda!
Tutaj przewód idzie. Losujemy drzwi, idziemy za przewodem. No tutaj, a teraz dołem.
Słyszałeś, Black? Idź za tym jebanym przewodem.
Tam się światło bugują.
Jak tam? Trzymasz się? To tylko kolejny wstrząs, nic strasznego. Jeden cztery udzieli nam wsparcia, trzeba tylko przeciąć ten przewód.
Tak i teraz nas tu zaatakuje.
A mi się głos spóźnia. O, ale spóźniony głos jest. No teraz już jest dobrze. A to takie chwilowe tylko. Zaś tam strzelają. Znowu. Co to było? Ojej, Jezu. Wow. Idziemy, idziemy na górę. Musimy kładki bronić. Tutaj bierzemy ten dzień. Coś podobnego. No wiem, to snajpą by byłoby łatwiej. Ostatnio jak grałem sobie tutaj, to naprawdę snajperki strzelałem. Jezus. Chora tutaj. A jeden się przebił.
Zobaczcie tylko na nich. Co z ewakuacją?
Ojej, czekaj, cztery F P S były. Ja mam tylko czternaście.
Drugi pojazd zbliża się od północy!
Dziesiątka wciąż działa.
Wycofują się, wycofują się!
Szajnik jeden trzy, tu sześć pięć zero, jest dużo. Zbliżają się do was od wschodu.
O kurwa, próbują nas oskrzydlić! Dalej, dalej, bo nas otoczą! Ruchy, ruchy, ruchy!
Gdzie idziemy tam teraz.
Ta, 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 ta! Lek, łapcie za tę broń i ostrzelaj ulicę!
Dobra, idziemy. Teraz będziemy strzelać. Z tego karabinka mocniejszego.
Na wprost!
Nie wiem, czy to C K M jest, czy co.
Ognia!
Kurwa! Trzęsienie ziemi!
Tempo, zjeżdżamy stąd!
O kurczę. No i tak się kończy ta misja. A jeszcze to tak się zawali na nas. No i koniec misji. Dobra, dzięki za zobaczenie. Zapraszam do oglądania kolejnego odcinku, subskrybowania i dawania łapek w górę. Nara.